Hej, witam Was serdecznie w kolejnym teście kosmetyków marki Bell. Zobaczcie, dostałam przesyłkę, a w niej taki oto worek płócienny, letni, bardzo taki wakacyjny, a tutaj mam Enjoy Yourself, a w środku dostałam oprócz kosmetyków kubeczek. Bardzo też fajny, wakacyjny produkt. Tutaj mam słomkę, która jest albo z gumy, albo z jakiegoś takiego silikonu, nie mam pojęcia, ale fajnie się to wszystko prezentuje. Idealny gadżet na lato. Natomiast dzisiaj to, co będzie nas najbardziej interesowało, to najnowsza kolekcja Bell, która jest dostępna w Biedronkach. To jest bardzo taka neonowa kolekcja, wibrujące kolory. Zanim przyjrzymy się tym produktom z bliska, to chciałabym jeszcze zachęcić osoby, które są tutaj nowe, bądź z jakiegoś powodu nie subskrybują kanału. Kochani, nadrabiajcie zaległości po to, żebyście dostawali powiadomienia o nowych treściach, które tutaj się pojawiają, no i oczywiście, żeby kanał się rozrastał. Dobra, no to ja już nie gadam, wywalam wszystko z worka i zaczynamy test. Tutaj mam ściągę, jeśli chodzi o całą tą linię, całą tą serię Spring Sounds. Wiosna to znakomity czas, by eksperymentować z makijażem, zacząć bawić się kolorami. Właśnie dlatego została stworzona najnowsza kolekcja Spring Sounds, by cieszyć się makijażem, kolorami i piękną pogodą. Ja, jeśli mam być szczera, bardziej no, obstawiałabym, że jest to kolekcja już letnia, bardzo mocno wakacyjna, bardzo mocno właśnie taka imprezowa. Te tutaj kolory wibrujące pięknie będą się prezentować przy opaleniźnie, taki kontrast, wiadomo, będą tworzyć i też mam wrażenie w słoneczku będą pięknie, pięknie, że tak powiem, no wibrować. Jeśli chodzi o tą kolekcję, mamy przede wszystkim produkty, które dwa najbardziej mnie interesują, to są te eyelinery. Laser Liner, żelowy eyeliner w dwóch festiwalowych kolorach, świeżej limonki i różu. Dzięki kremowej konsystencji narysujesz perfekcyjną kreskę za pierwszym pociągnięciem. Wodoodporny eyeliner zapewnia długotrwały efekt makijażu. No, te produkty najbardziej mnie interesują, jeśli mam być szczera. Dalej, mamy dwa też lakiery do paznokci, e, klasyczne lakiery, jeden taki bardziej różowy, drugi bardziej w czerwień wpadający, no taka pomarańcza, tutaj jest napisane soczysta pomarańcza. A intensywnie kryjący, połyskujący lakier do paznokci zapewnia trwały efekt manicure. E, mamy też paletę cieni. Tak wygląda ta paletka Electric Vibes, eyeshadow, kolorowe cienie do powiek i po otwarciu zobaczcie, jakie mamy tutaj bardzo wakacyjne, bardzo żywe, zwariowane odcienie. Electric Vibes to są intensywnie napigmentowane matowe cienie w kolorze żółtym, pomarańczowym, różowym i niebieskim. Sprawią, że makijaż nabierze festiwalowego charakteru. Neutralny beżowy cień stworzy idealną bazę pod kolorowe cienie oraz pozwoli na wyblendowanie ich granic. Super.
Powiem szczerze, bardzo mi się podoba to rozwiązanie, że mamy tutaj zwariowane kolory, ale że jest też tutaj taki cień bazowy, który no właśnie możemy sobie nim rozetrzeć jakieś tam granice i możemy sobie zrobić też bazę. Kolejny produkt w serii to jest rozświetlacz. Rozświetlacz taki w żelu, którego też bardzo jestem ciekawa. Glow on Gel Highlighter, rozświetl skórę lekkim żelem z intensywnie połyskującymi drobinkami. Perłowe pigmenty zawarte w nawilżającej formule tworzą mieniącą się taflę w niebanalnym odcieniu złota. Faktycznie tutaj ten kolor to jest taki, mm, takie złoto, ale takie chłodne, w zasadzie szampańskie, o. Szampański taki odcień. I ostatni produkt to mamy Sweet Melody Blush, czyli róż, który jest naturalnym, świeżym, nadającym młodzieńczy wygląd. Trzy różne odcienie doskonale się uzupełniają i pozwalają na uzyskanie unikatowego wykończenia makijażu. Dodaj promiennego blasku swojej cerze dzięki formule bogatej w perłowe pigmenty. No i faktycznie mamy tutaj bardzo fajnie skomponowany róż. Muszę przyznać, że ten produkt też bardzo mi się podoba. Dlatego, bo mamy tutaj róż chłodny, bardziej dla jasnej karnacji. Mamy róż taki, że tak powiem, bardziej właśnie brzoskwiniowy, ze złotem nawet, trochę jak Nars Orgazm, ten kultowy już produkt. I mamy też bardziej taki do cieplejszej karnacji, bardziej opalonej, już taki ciemniejszy właśnie odcień. Wszystkie trzy są perłowe, więc fajnie będą rozświetlać skórę właśnie wiosną, latem. Nie będzie to takie, wiecie, matowy efekt, smutny, tylko bardziej taki żywy, promienny, a, młodzieńczy blask. E, dobra, e, no to co? Nie gadam już, w takim razie przechodzimy do pierwszego produktu i do tego rozświetlacza, który chciałabym z jednej strony połączyć, zrobimy tak pół na pół, z tej strony myślę nałożymy go, zmiksujemy go z podkładem, bo jestem ciekawa, jak on będzie wyglądał właśnie zmiksowany, czy ładnie będzie rozświetlał, czy może niekoniecznie. Natomiast z drugiej strony nałożę podkład klasycznie. Tak więc zobaczmy sobie najpierw na ten produkt, jak on wygląda. W ogóle fajne, duże opakowanie, dwadzieścia pięć gramów, to jest naprawdę spora tubka. Okej, słuchajcie, podoba mi się. Bardzo mocno napigmentowany. Mm, pachnie. Bardzo subtelny, słuchajcie, zapach. Ciężko mi nawet powiedzieć, co to jest, ale taki bardzo ładny, świeży zapach. Trochę jakby kwiatowy. E, pięknie, pięknie się mieni, fajną ma konsystencję, bo jest bardzo mocno napigmentowany, nie jest zbyt ym, taki kleisty, nie jest zbyt wodnisty, e, pięknie właśnie się rozsmarowuje i no nie ma tutaj, zobaczcie, nic się nie robią, żadne plamy, ładnie, równomiernie się rozprowadził, e, słoczując go. No i odcień jest genialny, słuchajcie, mam wrażenie, że on będzie pasował idealnie do każdej karnacji. Tutaj mam gąbeczkę czystą. Jeśli chodzi o podkład, to dzisiaj myślę użyjemy sobie Bourjois Healthy Mix z witaminami. Podkład, który ja mam w odcieniu N pięćdziesiąt trzy.
Do takiej delikatnie opalonej karnacji. Zrobimy to na zasadzie kropeczek. Najpierw rozłożę sobie ten rozświetlacz, na gąbeczkę nałożę sobie podkład i wtłaczam sobie wszystko ładnie. Jeśli chodzi o ten rozświetlacz, no to bez problemu, zobaczcie, ładnie się rozprowadza. Mamy czas na to, żeby go fajnie, że tak powiem, wtłoczyć w skórę. On nie zastyga jakoś mega szybko, więc nie robią się też żadne plamy. Dawno już nic wizualnie tak mi nie wpadło w oko jak ten rozświetlacz, szczerze powiem, jeśli chodzi o Bell. Na razie mam wrażenie, że to będzie hicior, jeśli o mnie chodzi i że no, miłość wielka od pierwszego wejrzenia. Oby, oby tak było. No to lecimy z drugą stroną. Nakładam od razu ten podkład też tutaj. Czyli jak widać, na pewno możemy bez problemu połączyć sobie ten rozświetlacz z podkładem, żeby uzyskać bardziej taki efekt mokrej skóry, rozświetlonej, właśnie takiej świetlistej, pełnej blasku. I jak widać, nie ma tutaj żadnego kuku po prostu, żadnej niemiłej niespodzianki. Zaglądam w lusterko, patrzę, czy jest jakaś różnica w stronach i szczerze, chyba nie bardzo. Zarówno z tej strony, gdzie nie było tego rozświetlacza, skóra jest bardzo świeża, mokra, ponieważ to jest taki podkład. No okej, on jest bardzo taki nawilżający, więc wykończenie tutaj jest takie mokrawe i świetliste samo w sobie. Natomiast no tutaj, gdzie podbiłam jakby ten efekt tym rozświetlaczem, nie ma większej różnicy. Zanim zagruntuję sobie twarz, nałożę korektor i tak dalej, to jeszcze nakładam sobie tego rozświetlacza oczywiście jako rozświetlacza płynnego, czyli przed pudrem wklepuję go w policzek, żeby sobie tutaj ładnie wszystko rozświetlić. Ale on jest fajowy, słuchajcie, naprawdę jest fajniutki ten rozświetlacz. Pięknie się łączy, ładnie się rozkłada, chwila, moment i no, wygląda mega. Wow. Nic tutaj się nie waży, nic nie zjeżdża. Co jest fajne, to to, że mamy tutaj naprawdę dużo czasu, żeby sobie ładnie ten produkt rozpracować, wtłoczyć i połączyć z podkładem. On właśnie, tak jak już Wam wspomniałam wcześniej, nie zastyga tak jakoś ultra szybko. A z drugiej strony ma taką właśnie formułę trochę, ja bym powiedziała nawet suchawą, a dość specyficzną, dość taką, no właśnie nie jest wodnisty, nie jest lejący się i świetnie się rozprowadza. Lećcie do Biedry po ten rozświetlacz, koniecznie. Wlazłam w lusterko, żeby tak z mega ultra zbliżenia zobaczyć, jak wygląda ten rozświetlacz. Co zauważyłam? On zastyga na mat. Ma takie pudrowe dość wykończenie. Trochę mam wrażenie, jakby z tej strony, gdzie nie było go w podkładzie, on jakby bardziej mi się zważył, tak minimalnie. Natomiast no tutaj wygląda bardzo ładnie. Tutaj wszystko wygląda super.
Także ciekawa sprawa. No teraz widzę zdecydowanie, że z tej strony jakby jest bardziej świeżo. Tutaj jest troszkę większy mat. Zanim przejdziemy dalej, to chcę Wam pokazać, jak na zbliżeniu wygląda teraz moja skóra i dwie strony. Nie mam tutaj jeszcze pudru, tutaj tylko nałożyłam sobie korektor, natomiast reszta jest, to jest tylko podkład i ten rozświetlacz, tak więc zobaczcie, jak wygląda to świeżo i pięknie i promiennie. Jeśli o mnie chodzi, nie widzę większej różnicy w stronach. Może minimalnie ciut faktycznie ta strona, gdzie było więcej tego rozświetlacza, jest bardziej taka, no, rozświetlona, promienna, ale to już jest takie, wiecie, czepianie się. E, dobra, szybko poza kamerą zrobię brwi, przypudruję właśnie twarz i przechodzimy do makijażu oka i do naszej pięknej palety z cieniami. W czasie, gdy robiłam brwi, słuchajcie, tutaj rozświetlacz sobie zastygł na mojej dłoni i jest nie do ruszenia. Chcę Wam to pokazać, żebyście zobaczyli, wow. E, jeśli mam być szczera, ten rozświetlacz dla mnie póki co, jak na razie, to jest kosmos i serdecznie go polecam. Ale dobra, zobaczymy, co będzie później. Na razie przechodzimy do makijażu oka i do naszej pięknej palety oraz do a, kolejnych produktów, czyli do tych tutaj eyelinerów. E, no i tak, zobaczmy sobie najpierw na pigment, bo jestem mega ciekawa. <gasps> Ej, one naprawdę są mocno napigmentowane. Wow! Jakie fajne neony. Dobra, chwila uwagi. Muszę tutaj, że tak powiem, złapać oddech. No, jeśli o mnie chodzi, to te cienie wyglądają bardzo fajnie, bardzo obiecująco. Okej, nie są takie bardzo wyraziste na dłoni, przy swatchu, są dość też, mam wrażenie, sypkie. Ten niebieski może robić plamy, takie mam odczucia, bo trochę jakby nierównomiernie się swatchował, ale zobaczymy. Są trochę bardziej zgaszone niż w palecie, owszem. Nałożę sobie odrobinę korektora z Collection na oko, po to, żeby właśnie jeszcze rozświetlić sobie, żeby tutaj ładniej te cienie były wyeksponowane, bo są to takie bardzo neonowe kolory, więc chcę zrobić jak najjaśniejszą pod nie bazę, żeby one właśnie ładnie tutaj ten kolor i ta jaskrawość była wydobyta. Tak więc okej, to jest numer jeden, gdyby ktoś był zainteresowany. No to co? Przechodzimy do pierwszego cienia, do tego żółtego. Muszę sobie tylko znaleźć odpowiedni pędzelek, a weźmy sobie taki pędzelek. O. Zaczynam robić załamanie, potem będę odcinać, myślę, powiekę, a na końcu zrobimy sobie ładnie kreskę eyelinerami. Na razie wciskam sobie w załamanie i powyżej załamania. No i w zasadzie tutaj ten cień ma taki sam odcień jak w palecie. Zobaczcie, przełożenie jest bardzo identyczne, tak więc fajnie. Myślałam, że będzie on jakiś taki, wiecie, zrobi się musztardowy, a nie, jest ok. Jest naprawdę taki fajny, słoneczny, zgaszony, żółty. Rozcieram sobie od razu tym, co zostało mi na pędzelku. I przechodzę teraz do...
Do różu. Róż nakładam tu, łącząc go z żółtym. Wszystko robię, zobaczcie, powyżej załamania. W załamaniu i powyżej załamania, ponieważ tak jak już Wam wspomniałam, będę tutaj odcinać, więc żeby mi jeszcze po prostu były widoczne te cienie. Ten róż wygląda tak w stosunku do palety. Jest delikatnie ciemniejszy, ale to jest normalne. No tutaj mamy mocno skondensowany, skoncentrowany pigment. Na oku jest go o wiele mniej, poza tym oko jest ciemniejsze. Myślę, że okej, jeśli chodzi o kolor, jak najbardziej w porządku i przełożenie. Można budować te cienie, co jest bardzo ok. Są dość suche, ale fajnie się przez to rozcierają. Muszę przyznać, że to jest tak naprawdę na plus, bo zobaczcie, można sobie je całkiem nawet wyblendować. Więc to jest mega fajne, że nie zrobimy sobie nimi krzywdy. Przechodzę teraz do mojego pomarańczu i nakładam go oczywiście tutaj za różem. Będę wyciągać troszkę tutaj ten mój kącik. Fajnie się pracuje tymi cieniami, nie ma tutaj żadnego problemu, nie robią się żadne plamy, one ładnie się przenikają jeden przez drugi, ładnie się łączą z sobą. Można budować tutaj to krycie, właśnie ten pigment. No słuchajcie, nie ma się do czego przyczepić. Wezmę jeszcze sobie trochę tego pomarańczu i rozetrę tu ten mój kącik. Wyciągnę sobie go mocno tutaj na skronie. No, to będzie makijaż disco, już to czuję. <laughs> Mocno wakacyjny, mocno festiwalowy. Przechodzę do podczyszczonego pędzelka i do mojego beżu, właśnie tego pięknego, cielistego koloru, żeby trochę sobie tutaj rozświetlić pod łukiem brwiowym i żeby jeszcze sobie rozetrzeć ewentualnie te cienie tutaj, żeby to wszystko ładnie mi się tutaj przenikało. Wracam do mojego korektora i będę teraz odcinać sobie właśnie tą powiekę, więc nakładam sobie go przy linii rzęs delikatnie, żeby sobie nie zrobić kuku. O, i mamy to. Mamy granicę, dokąd możemy sobie pociągnąć korektor. Odcinam całą powiekę. Nie robię cut crease, tylko w całości chcę sobie tutaj wyczyścić na maksa moją ruchomą powiekę. Chcę sobie zrobić coś takiego. O, właśnie. I tutaj będę sobie czyścić cały ten obszar. Dlatego to cieniowanie wyciągnęłam tak mocno właśnie do skroni, żeby tutaj właśnie zrobiło mi się takie fajne, no właśnie taki czysty obszar. Tutaj będziemy oczywiście nakładać eyeliner, a tutaj myślę zrobimy sobie a jeszcze kreskę tym niebieskim naszym cieniem. Co wy na to? Hmm, hmm. Dobra, zanim utrwalę ten mój korektor, przechodzę do mojego niebieskiego cienia. Bardzo precyzyjny pędzelek potrzebuję.
Mhm. Taki będzie idealny. To jest wprawdzie pędzelek do ust, ale ja go wykorzystam tutaj, na oku. Nabieram sobie tego niebieskiego cienia i maluję sobie kreskę. Ponieważ korektor jeszcze jest mokry, to ten cień powinien mi się tutaj ładnie przychwycić. Wracam do mojego brudnego od korektora pędzelka i czyszczę sobie teraz, dlatego tego nie gruntowałam wcześniej, żebym teraz mogła sobie jeszcze rozpracować właśnie ten korektor i wyczyścić ewentualnie tutaj, gdzie coś sobie, no, za daleko wyjechałam na przykład cieniem. Oczywiście techniki są różne, no ja zazwyczaj robię to w tej kolejności, w ten sposób, ale jeśli wy robicie inaczej, to nic nie szkodzi, naprawdę. E, dobra, no to co? Tutaj już mamy ładnie wszystko ogarnięte, możemy przejść do zagruntowania tego korektora i tym beżowym cieniem gruntuję teraz całą ruchomą powiekę. Przechodzę tylko do czystego pędzelka, a może być taki pędzelek. Nakładam sobie ten cień tu, aż do mojej niebieskiej linii. Bardzo dobrze napigmentowany cień. Fajnie, fajnie się nim rozciera w ogóle cienie. Super jest, bajka. Dobra, no to co, czas na nasze eyelinery. No i zaczynamy od tego żółtego, pięknego, intensywnego. Wow, fajna limonka. To jest taka e, żółty z zielonym. W zasadzie no bardziej zielony chyba jednak. <laughs> Ciężko się zdecydować. Nie no, zielony. Mm, nie pachnie. Dobra. No to co, działamy teraz z kreską na oku. A weźmy taki pędzelek. Okej, wygląda, że mają całkiem niezły pigment. Zobaczmy sobie, uuu, na łapce. Spoko, bardzo spoko. Tak się zastanawiałam przez chwilę, czy nałożyć sobie tutaj jeszcze jakiś cień, żeby podbić intensywność tego eyelinera, ale chyba nie. Chyba zostawimy to tak, zobaczymy po prostu, jak eyeliner sam w sobie nałożony na jasną bazę będzie wyglądał po prostu w makijażu. Oczywiście w przyszłości można kombinować i nakładać go na jakiś żółty na przykład cień. Wtedy intensywność będzie większa, będzie bardziej ten kolor właśnie może mocniejszy. Fajny, fajny, podoba mi się. Jakościowo ta formuła jest super, jest bardzo kremowy, ma bardzo dobry pigment. Zobaczcie, nałożyłam jedną warstwę. Kolor świetny na lato, nie mam pytań. I przechodzę teraz do mojego różu. Tak wygląda ten różowy. Fajny. Coś czuję, że ta kolekcja, słuchajcie, będzie wyprzedana w Biedrach bardzo szybko. Dawno nie było tak fajnych kosmetyków z Bell w Biedronkach. Wszystkie inne kolekcje wcześniejsze, one gdzieś tam się, wiecie, powielają, czy w większym, czy w mniejszym stopniu, a tutaj mamy coś, co naprawdę jest fajne i takie wow, za dobrą kasę można sobie kupić i urozmaicić swoją kolekcję. No i zobaczcie na ten róż.
Mm-mm, okej. Okay. Fajny, taki suchawy, a kremowy, on nie jest lejący się, nie jest jakiś taki rzadki, przez to ma świetny pigment. No okej. Słuchajcie, będę używać tych eyelinerów jeszcze nie raz. Serio. I tutaj ciągnę go po tej mojej granicy i łączę z niebieskim. Ten róż, mam wrażenie, ma ciut gorszy pigment, w sensie krycie od tego limonkowego. Ten tutaj jest jakoś taki bardziej kremowy, bardziej ładniej sunął. No tutaj z tym różem troszkę jakby robiły się delikatnie prześwity i jakby nie rozkładał się równomiernie, ale spokojnie, można sobie zaczekać, aż on wyschnie, podeschnie i dołożyć. Trochę mi brakuje, wiecie czego? Mm, czegoś na usta w tej kolekcji. No bo mamy paznokcie, mamy oczy fajne, takie kolorowe, e, mamy róż, ale nie ma żadnego fajnego takiego neonowego y, jakiegoś błyszczyka albo a, jakiejś właśnie takiej fajnej pomadki, wiecie, o coś w ten deseń, e, chłodny róż, który by ładnie podkreślał biel zębów e, i fajnie wyglądał przy opalonej delikatnie skórze, prawda? Także hmm, jeszcze bym tutaj coś dorzuciła, albo ewentualnie bym wymieniła, nie wiem, może ten róż na coś do ust? <laughs> Wiem, kombinuję, kombinuję jak koń pod górkę. Jeśli chodzi o dół powieki, to odrobinę nałożę sobie różu i tego pomarańczu w zewnętrzny kącik. Zaczynam od różu. Chcę połączyć sobie górę z dołem, więc delikatnie sobie tutaj właśnie cieniuję. Przeciągam ten pomarańcz, żeby tutaj mi się ładnie wszystko połączyło, widzimy? Żeby to była jedna całość, żeby ładnie mi się oko po prostu zamknęło tutaj w takiej ramce. Na podczyszczony pędzel nakładam trochę tego beżu i nakładam go tutaj w wewnętrzny kącik, żeby troszkę sobie rozświetlić to spojrzenie. Chociaż kusi mnie, żeby trochę sobie nałożyć tego rozświetlacza, ale zostawmy ten makijaż jednak w matach. Cały matowy, bo buzię będziemy mieć bardziej taką świetlistą. Żeby to trochę zbalansować, myślę, że tak, oko zostawimy już bardziej matowe. Oczy mamy gotowe. Nie doklejałam sztucznych rzęs na pasku, dokleiłam za to kilka kępek tylko w zewnętrznym kąciku oka, żeby unieść oko, ale żeby tutaj było ciągle jeszcze lekko z przodu. Tak więc takich rzęs zwykłych z AliExpress właśnie kępek użyłam tutaj, delikatnie, żeby właśnie wyciągnąć, wydłużyć oko. Jeśli chodzi o linię rzęs, to nałożyłam sobie kredkę z Inglota, żeby właśnie jeszcze rozświetlić, otworzyć spojrzenie. No i wytuszowałam też rzęsy maskarą z Eveline, to jest nowość Veriette, maskara bardzo fajnie definiuje Rozdzielająca rzęsy. No i oczywiście też delikatnie sobie zdefiniowałam twarz, um, używając bronzera z palety Imagic. Słuchajcie, zanim przejdziemy dalej, to moja uwaga, jeśli chodzi o makijaż oka, te eyelinery, a w zasadzie ten eyeliner limonkowy, on zaczyna pękać, popękał mi po prostu. Podkreślam, dałam tylko i wyłącznie jedną warstwę, nie podkręcałam, nie waliłam tego produktu dużo, e, tylko nałożyłam jedną warstwę, a mimo wszystko widzę, że on mi po prostu w, przy, w momencie, kiedy on wysycha, jest, robi się suchy, to pęka. Tak więc tutaj moja uwaga, żebyście mieli to na względzie, jeśli chodzi o róż, jest ok. Także bardziej mi się podobała formuła na początku tego zielonego, a różu mniej, a teraz tak naprawdę jak one zaschły, to jest w drugą stronę. Róż jest o wiele fajniejszy. Tak więc tyle chciałam powiedzieć. Dobra, przechodzimy w takim razie już do różu. E, Tutaj mam właśnie tą paletę trzech róży i chcę sobie je przesłoczować. Fajniutkie są. Bardzo fajne. Słuchajcie, dość też suchawe po raz kolejny, ale zapowiadają się bardzo dobrze. Będę sobie miksować oczywiście wszystkie trzy. Są dość suche, ale to dobrze, bo przez to, mam nadzieję, będą fajnie się rozprowadzać. Ładne, bardzo ładne róże. Podoba mi się to, że one nie mają takiego ultramocnego pigmentu, przez co można sobie stopniować ten efekt i wyglądają bardzo naturalnie. Zobaczcie, jak naturalnie. Są delikatnie, widzę, błyszczące, taki delikatny jakby poblask złota zostaje. Fajne, bardzo takie świeże róże, podobają mi się. Zdecydowanie to produkty na lato do cieplejszej karnacji. Um, oczywiście można sobie wybrać jeden, ten chłodniejszy, jeśli macie bardziej porcelanową cerę, ale myślę, że jeśli chodzi o te róże, to najładniej będą wyglądały zmiksowane w lecie na delikatnie taką właśnie muśniętą słońcem skórę. No i tak oto prezentuje się efekt końcowy. Na usta rzuciłam zwykły błyszczyk, to jest taki powiększający błyszczyk z Catrice, Volumizing Lip Booster, bo nie chciałam już przesadzać z kolorem. Mamy bardzo kolorowe, takie rajskie oko festiwalowe. Stwierdziłam, że już tutaj przystopuję, jeśli chodzi o usta, żeby był też balans zachowany i żeby nie przesadzać. Jeśli chodzi o rozświetlacz, słuchajcie, nie dawałam nic. Zostawiłam twarz tak jak jest, tylko i wyłącznie przy użyciu tego produktu. No i w zasadzie tak to wygląda. Jeśli o mnie chodzi, muszę przyznać, że jestem pod ogromnym wrażeniem tych kosmetyków. A, tutaj mam jeszcze lakiery, ale lakiery sobie odpuszczamy oczywiście. Nie będziemy ich dzisiaj testować, natomiast wyglądają całkiem fajnie. Jeśli o mnie chodzi, najfajniejszy produkt z tej linii, a w zasadzie mam dwa ulubione.
To są te produkty. Po pierwsze, rozświetlacz jest naprawdę bardzo fajny, aczkolwiek wydaje mi się, że dla mnie lepszym rozwiązaniem jest jednak miksowanie go z podkładem, bo jak nałożyłam go tutaj z tej strony na sam podkład, to jakoś tak miałam wrażenie, że tutaj wszystko fajnie, a tutaj minimalnie jakby mi się zważył, przez to, że on nie jest właśnie wodnisty, tylko jest bardzo taki zbity, gęsty. No tutaj trzeba jakby uważać na tą aplikację, więc dla mnie bezpieczniejsza opcja i fajniejsza zarazem, bardziej subtelna jest miksowanie go z podkładem i myślę, że tak będę go właśnie używać. Natomiast jest świetny, genialny, żeby ktoś nie pomyślał, jak najbardziej podpisuję się rękami i nogami, warto myślę go sobie kupić i przetestować. Natomiast jeśli chodzi o tą paletę, tak samo jest genialna, jest świetna. Nie mam tutaj w ogóle nic, żadnego minusa, nie mam tutaj w ogóle żadnych zastrzeżeń do tego produktu. Kolory są śliczne, pięknie się blendują, nawet ten beżowy, zobaczcie, on e, pięknie utrwalił mi ten korektor. Bałam się, bo czasem e, dzieje się tak, że e, nakładając e, cień, on nie radzi sobie z korektorem i ten korektor gdzieś tam wchodzi w załamania mimo wszystko. A tutaj jest po prostu bajka, petarda. Pięknie napigmentowane cienie, które, no co tutaj dużo mówić, są świetną alternatywą do drogich kosmetyków. Tutaj mamy kosmetyk budżetowy, który daje radę, naprawdę. Jeśli chodzi o te eyelinery, słuchajcie, róż jest petarda. Róż bardzo mi się podoba, jest piękny, wyrazisty, intensywny, taki naprawdę neonowy. Ten, ta limonka, kolor jest fajny, wszystko super, tylko tak jak mówię, jest dość suchy i przy mm, zastyganiu on po prostu zaczyna pękać, więc um, może trzeba znaleźć na niego jakiś jeszcze sposób. Na pewno będę go testować. Na chwilę obecną tak pół na pół. Na pewno będę do niego jeszcze wracać, na pewno będę go używać, natomiast no tak jak mówię, tutaj formuły są troszkę różne. Różowy jest o wiele lepszy, a ta limonka tak... Hmm, no, pod znakiem zapytania. No i jeśli chodzi o tą paletę róży, też jest bardzo fajna. Słuchajcie, naprawdę podobają mi się wszystkie te trzy kolory. Pięknie wyglądają zmiksowane, delikatny, złoty, tutaj taki blask się pojawia nam na policzku. Świetne róże, myślę na lato i właśnie na wiosnę teraz, kiedy no, skóra, chcemy, żeby była taka rozświetlona, promienna, wypoczęta, jak najbardziej jestem na tak. Strasznie ubolewam nad tym, że nie ma w tej kolekcji nic do ust, bo a, cała kolekcja jest naprawdę bardzo udana.